W Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym powstała strefa fizyczna. To miejsce przygotowane dla osób kreatywnych i przeznaczone do tworzenia nowych pomysłów. Strefa ma zapewnić zaplecze technologiczne dla innowacyjnych rozwiązań naukowych. Jest wyposażona w wysokiej jakości zaawansowany technologicznie sprzęt.
Składa się ona z wysokospecjalistycznego sprzętu, między innymi są to wysokospecjalistyczne komputery, jest to strefa V R, jest to drukarka trzy D. W tej strefie pomysłodawcy mogą testować, sprawdzać, być może tworzyć jakieś nowe rozwiązania, chociażby nowe grafiki, wizualizacje. Poza tym w Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym w ramach warsztatów przeprowadzamy, przeprowadzamy cykl szkoleń skierowanych do społeczności nie tylko lokalnej. Najbliższy warsztat będzie miał miejsce dwunastego marca, gdzie poznamy nieznane oblicze gier. No właśnie, mo-, może ko-, skorzystać z-, każdy. Jesteśmy otwarci na każdą osobę, która chce przyjść, przetestować, dotknąć, skorzystać z dobrodziejstw tego projektu.
Puławski Park Naukowo-Technologiczny wspólnie z partnerami w ramach konsorcjum realizuje projekt Strefy Pomysłodawcy. Projekt jest pilotażowy, realizowany od czerwca tego roku. Mamy już nabór do trzeciej rundy. Zgłaszają się pomysłodawcy. Do projektu może zgłosić się każdy, kto ma kreatywny pomysł. Cieszy nas, że na przestrzeni ostatnich lat jesteśmy w stanie realizować projekty, które wspierają rozwój przedsiębiorczości wśród naszych mieszkańców. Obecny projekt dedykowany jest w szczególności do społeczności lokalnej. Każdy może się zgłosić z pomysłem, z pomysłem na biznes. My pomożemy w rozwoju tego pomysłu, damy szansę na rozwój pomysłów kreatywnych, damy szansę na rozwój e, młodych e, ludzi. Także zapraszamy do Puławskiego Parku Naukowo-Technologicznego.
To nie jedyna taka strefa stworzona dla potrzeb przyszłych przedsiębiorców. W ramach współpracy podobne miejsca zostały utworzone także w Krakowskim Centrum Innowacyjnych Technologii INNOAGH oraz na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu.
Inicjatywa Cię wzywa. Centrum Terapii Inicjatywa to miejsce, w którym wspieramy rozwój dzieci z niepełnosprawnością oraz ich rodziny. Wesprzyj naszą misję, przekazując jeden procent swojego podatku. K R S cztery zero trzysta trzydzieści osiem trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Cel szczegółowy dziesięć sześć pięć sześć Grupa O P P Centrum Terapii Inicjatywa. Dziękujemy.